Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Z racji tego, że ostatnio bardzo Wam się spodobał odcinek Czy to prawda, że? I stwierdziłam, że zrobimy coś podobnego, tylko że tym razem będą to trudne wybory. I z tego, co widziałam, <laughs> te wybory są naprawdę mega trudne niektóre, więc jestem ciekawa, jak odpowiem na te pytania. Więc co, jeśli chcecie więcej takich trudnych wyborów, no to co, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Co, lecimy z oglądaniem. Co, lecimy z pierwszym trudnym wyborem, <laughs> tak to chyba mogę nazwać. Dobra, nie będę wymyślać, bo słabo mi to idzie. Więc co, pierwsze pytanie. Pierwszy trudny wybór, mniejsza. Wolałabyś poznać datę czy przyczynę swojej śmierci? Powiem Wam, że to pytanie pojawia się chyba w każdym, tak mi się wydaje, w większości youtuberów w trudnych wyborach. I powiem Wam, że gdy ja oglądałam takie filmiki, sama się zastanawiałam nad tym pytaniem, to z jednej strony chciałabym poznać przyczynę, no bo mogłabym temu jakoś zapobiec, jakby to na przykład był, nie wiem, wypadek samochodowy, czy jakaś choroba i tak dalej, ale z drugiej strony nie wiedziałabym, kiedy to się stanie. I no mogłabym trochę od tego zwariować, że cały czas załóżmy bym od tego uciekała, a na przykład od tego by się nie dało. I powiem Wam, że chyba wolałabym poznać datę, bo wiedziałabym po prostu, ile czasu zostało mi jakby korzystania z życia i tak dalej. Dalej, bo trochę tych wyborów jest, więc nie chcę, żeby odcinek trwał godzinę. Dobra. O, to jest mocne. Do końca życia nie widzieć czy nie słyszeć. Powiem Wam, że dla mnie wzrok to jest trochę taka podstawa po prostu człowieka, jaka musi być oprócz wiadomo serca. Ale jak tak naprawdę, jak nie widzicie, to wy nawet nie wiecie, jak wy wyglądacie. Załóżmy, od urodzenia nie widzicie, po prostu, bo tak jakoś wyszło. To wy w przyszłości nawet nie wiecie, jak wy wyglądacie. Nie wiecie, czy jesteście wysocy, czy niscy. Nawet nie wiecie, jaki macie rozmiar buta. Tak naprawdę nic nie wiecie. Nic nie widzicie. Nawet nie widzicie, jak świat wygląda. A jak nie słyszycie, to jednak możecie się porozumieć za pomocą, załóżmy, jakichś takich, że tak powiem, translatorów, za pomocą zwykłych kartek, po prostu pisać, albo językiem migowym. Jest, mi się wydaje, o wiele prościej. Bo możecie sobie chodzić z taką, wiecie, tablicą ścieraną i jak chcecie coś ze sklepu, to piszecie i pokazujecie. A tak naprawdę jak nie widzicie, no to możecie powiedzieć, ale nie widzicie, czy mówicie do ściany, czy naprawdę do kogoś, kto was obsługuje. Więc ja wolałabym do końca życia nie słyszeć. Taki mój troszkę wywód tutaj.
Dalej. Mieć tylko przyjaciela, czy tylko chłopaka? W sensie mieć tylko przyjaciół, czy tylko chłopaka? A powiem wam, że to jest bardzo ciężki wybór, bo jednak wasz chłopak to jest też wasz przyjaciel, najlepszy przyjaciel. Więc to jest dosyć ciężkie i bardzo ciężkie, ale wydaje mi się, że mieć tylko chłopaka, bo on może być waszym najlepszym przyjacielem. Wiadomo, że nie pogadacie sobie nie będziecie obgadywać innych chłopaków, jak załóżmy z przyjaciółką, ale jednak będziecie mieli i miłość, i przyjaciela w jednym. A jak będziecie mieli przyjaciół, no to nie będziecie mieli też miłości. A tak macie dwa w jednym. No. Dalej. Pizza versus schabowy. Dla mnie to jest akurat łatwy wybór, ponieważ ja wybieram pizzę, ponieważ od ponad, myślę, że około 9 miesięcy nie jem już mięsa, więc no. Dalej. To akurat nie było trudne. Więc co? Lecimy dalej.
Tata czy mama?
No tak. Ja nie odpowiem na to pytanie, bo nie jestem w stanie wybrać. Być na bezludnej wyspie czy w więzieniu? O kurde, mocne. Ale powiem wam, że chyba jednak w więzieniu, bo jak sama nazwa wskazuje, bezludna wyspa, czyli nie ma tam innych ludzi, jesteście sami. A w więzieniu, no to jednak macie innych ludzi, którzy, no wiadomo, są skazani za coś innego, ale możecie z ludźmi porozmawiać, nawet jeśli macie się kłócić, ale nie będziecie sami, bo są inni ludzie, będziecie się widzieć na jakichś tam lunchach, na czasie wolnym i tak dalej, a na bezludnej wyspie będziecie sami do końca życia, tak naprawdę. No bo raczej tu obstawiam, że być do końca życia na bezludnej wyspie, tak mi się wydaje. Albo przynajmniej na kilka miesięcy to można zwariować, być samemu przez dłuższy okres czasu, to już naprawdę za mocno. Więc ja wybieram więzienie. Pojechać na rok na Grenlandię czy na rok na pustynię? Od razu wybieram Grenlandię, ponieważ ja nienawidzę, jak jest mega gorąco. Lubię jak jest ciepło, ale jednak na pustyni to macie powyżej 40 stopni w cieniu. Czyli na słońcu będziecie mieli z 50 stopni. Ale zaznaczmy jedno, że na pustyni rzadko zdarza się cień, a praktycznie go w ogóle nie ma, no chyba że jest jakiś domek mały tam gdzieś na środku pustyni. No to chyba, że. Ja wolę, żeby mi było za zimno, bo nienawidzę, jak mi jest gorąco. Wolę, jak już jest mi za zimno. Wtedy też można się odpowiednio przygotować i tak dalej.
Usunąć konto na ty czy na Instagramie? Ja zawsze mówiłam, że, czy może nie zawsze, ale bardzo często jak nie na live'ach na Instagramie, to na YouTubie, że YouTube to jest dla mnie taka pamiątka. Mimo że na razie nagrywam po prostu zwykłe filmiki, ale tak naprawdę na Instagramie co, wstawicie zdjęcie i to zdjęcie po prostu, no dobra, będzie może Wam pokazywało, załóżmy, gdzie byliście i tak dalej. Albo jak wstawicie jakieś Instastory, to ono zniknie po 24 godzinach. No chyba że dacie wyróżnioną relację, ale dla mnie YouTube to jest taka pamiątka, tu jest dużo filmów, więc wolałabym usunąć konto na Instagramie. Też Wam powiem taką teraz ciekawostkę, że gdy miałam swój kanał gamingowy, to przez większość czasu w ogóle nie miałam Instagrama. Do 2018, tak do lata 2018, to ja w ogóle nie miałam Instagrama. W ogóle. Więc no. Lecimy dalej. Być słynna z TikToka czy z YouTube'a? Powiem Wam, że chyba jednak z YouTube'a, bo TikTok, no to wiecie, nagrywacie sobie do jakiejś piosenki, a na YouTubie to jednak nagrywacie różne filmy i tak dalej, więc chyba jednak z YouTube'a. Lecimy dalej, Boże, jakoś szybko, szybko się owijam. Nigdy nie płakać, nigdy więcej nie płakać, czy nigdy więcej się nie śmiać. Zdecydowanie nigdy więcej nie płakać, ponieważ ja i tak bardzo rzadko płaczę. Praktycznie to naprawdę już musi być jakaś sytuacja taka mocna, w której ja bym płakała, bo ja bardzo rzadko płakam. Płaczę. Więc nigdy więcej nie płakać. Być łysa, czy zawsze mieć tłuste włosy? O Boże, zdecydowanie mieć tłuste włosy. Ja nie wyobrażam sobie siebie być łysą. Nie wyobrażam sobie tego. Jeśli miałabyś pić, to wodę, która jest w nieskończoności, ale jest w niej mucha lub ciepłe mleko. Zdecydowanie ciepłe mleko. Ja bym się obrzydziła pić wodę z muchą. Co prawda za mlekiem tak średnio przepadam, ale już bym wolała pić ciepłe mleko. Zdecydowanie. Ślub z osobą w wieku 11 lat, ale wskazaną przez twoją rodzinę lub... Czekajcie.
O nie, lub, o tutaj mi ucięło niestety. Ale ja widziałam, że tam było dalej napisane lub ślub z ukochaną osobą w wieku tam chyba 60 czy 50 lat. Ponieważ to akurat pytanie zapamiętałam, bo było niestety za długie. Więc zdecydowanie w wieku 50 czy tam 60 lat, ale z ukochaną osobą. Masz do wyboru jedzenie żabie udka czy uszy królika. Okej. Chyba jednak żabie udka, bo bardzo często w niektórych restauracjach są właśnie jakieś żabie udka i tak dalej, a uszy królika nie. Chociaż ani tego, ani tego bym nie zjadła, bo nie jem mięsa, wiadomo, ale jakbym już musiała, no to chyba żabie udka. Tak mi się wydaje. Miałaś pożar i spaliło ci się wszystko. Dostałaś niewyremontowane mieszkanie i zostajesz. Lub ulica. Aha, czyli był pożar. Okej. Czyli albo zostać na ulicy, albo mieć niewyremontowane mieszkanie. Zdecydowanie mieć niewyremontowane mieszkanie. Ja nie wyobrażam sobie żyć na ulicy. Pić alkohol całe życie, czy palić papierosy całe życie? Okej. Zdecydowanie pić alkohol całe życie. Ponieważ, no co, upijecie się, będziecie mieli jakiegoś kaca. Jeśli taki odcinek z trudnymi wyborami Wam się spodobał, powiem wam, że mi się bardzo fajnie odpowiadało na takie trudne, no niektóre były trudne pytania. Mega mi się podobało. Jeśli chcielibyście kolejny odcinek z trudnymi wyborami, no to mega fajnie, to zostawcie oczywiście łapkę w górę. Jeśli będzie dużo łapek w górę, to zrobię kolejną część. Może poproszę Was teraz o jakieś bardziej hardkorowe, takie o wiele, o wiele. A może ktoś będzie chciał ze mną? Zobaczymy. Więc jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, czy Wam by się udało odpowiedzieć na takie komentarze, na takie trudne wybory. Więc co? Widzimy się chyba w kolejnym odcinku. Zapraszam na Instagrama i na TikToka. I pamiętajcie, że odcinki pojawiają się we wtorek i w czwartek o godzinie 16. Czasami też robię jakieś takie niespodzianki, że pytam się Was, czy chcielibyście wcześniej odcinek. No to co? Widzimy się chyba w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Buziaczki. Pa, pa!